Dzień drugi, przygoda druga. No, po ostatniej przygodzie już wiemy, że mamy 15 cegieł i 25 pieniążków. Porozmawialiśmy z sobą nawzajem, podyskutowaliśmy trochę. Tomek się spytał, co jest potrzebne, żeby zbudować domek, żeby mieć gdzie mieszkać, gdzie spać i tak dalej. No to powiedziałem mu, że taki domek kosztuje 20 cegieł, 10 desek. Tomek szybko policzył, że brakuje mu 5 cegieł i 10 desek, więc stwierdził, że pójdzie je kupić. No i tak też uczyniliśmy. Poszliśmy do gubernatora we wsi, na razie jeszcze nic nie ma, bo wieś się odbudowuje. Spytał się, czy można tu kupić deski. No niestety desek nie można było kupić ani cegieł, no bo sklepy są puste, no bo wszyscy odbudowują swoje domy i nie da się ich kupić. Ale na szczęście gubernator ma kilka desek w zapasie i cegieł, a nawet trochę pieniążków i on może w zamian za zadanie nam je dać. No i ja wymyśliłem w ten sposób, że każda przygoda to będą dwie misje. Jedna misja wewnątrz wioski i jedna misja poza wioską. To będą zupełnie różne zawsze misje, zupełnie różnej natury, zaraz zrozumiecie, o co chodzi. I misja, ogólnie rzecz biorąc, gubernator będzie dawał zawsze misję wewnątrz wioski, a oficer policji będzie dawał misję poza wioską. No i tak pytaliśmy się, co możemy zrobić, żeby dostać te cegły, te deski i nawet pieniądze. I gubernator powiedział, no, że brakuje ludzi do przepisywania ksiąg ze zburzonej biblioteki. Tak? Ludzie odbudowują tą bibliotekę, ale nie ma kto przepisywać ksiąg. Więc jeżeli pomożemy im przepisywać księgi, to da nam te 5 brakujących cegieł, 10 desek i nam zapłaci pieniądze. Im lepiej przepiszemy księgę, tym więcej pieniędzy nam zapłaci. No więc Tomek się bardzo ucieszył. I na czym polegało przepisywanie księgi? Zaraz się dowiecie. W międzyczasie poszliśmy też po drugie zadanie do oficera policji. Spytaliśmy się, czy możemy coś zrobić, żeby zarobić. Oficer policji powiedział, że mamy do wyboru trzy zadania. Dowiedział się, że możemy albo sabotować wężonów, którzy kradną deski z naszych tartaków, albo możemy sabotować również wężony, włamać się do poczty i podmienić listy, które wężony między sobą przekazują, albo wężony właśnie transportują pieniądze i możemy ich napaść i zabrać wężonom pieniądze, które oni ukradli komuś innemu. No oczywiście Tomek stwierdził, że napadniemy wężony, weźmiemy im pieniądze, będziemy mieli więcej pieniędzy. Więc w każdym razie ja zacząłem przygotowywać misję, żebyśmy mogli napaść na te wężone, odebrać im te pieniądze, a w międzyczasie Tomek miał przepisywać księgi. Na czym polega przepisywanie ksiąg? Oczywiście na ćwiczeniu rączki. Przez 15 minut Tomek miał ćwiczyć rączkę, miał jeździć mazakiem. Tutaj są efekty jego pracy. No i tak jak Tomek przepisywał księgi, czyli ćwiczył rączkę, ćwiczył robienie szlaczków, tak ja przygotowywałem misję. Zaraz opowiem, jak ta misja przebiegała.
Jeżeli chodzi o przepisywanie ksiąg, to misja była dość prosta. Za każdą stronę ładnie przepisaną dostał jedną srebrną monetę, tak więc jeszcze parę monet zarobił. No a tutaj dowiedzieliśmy się, że będzie szła karawana taka z pieniędzmi. Będziemy musieli zrobić zasadzkę. Jesteśmy dwoma ninja. Tutaj zaczynamy w jaskini, schowani za tym. I tam będziemy musieli uciec, żeby nikt nas nie zauważył. No, zadanie będzie trudne, bo będziemy... Wiemy, że wróg jest uzbrojony, a my jesteśmy nieuzbrojeni i wroga prawdopodobnie będzie więcej. Tomek musiał przyszykować sam jakąś zasadzkę. No ma 5 lat, więc dużo mu musiałem podpowiadać jeszcze. No ale poradził sobie całkiem nieźle. Zaraz zrelacjonujemy sobie to, w jaki sposób przebiegała ta misja. Po niewielkich podpowiedziach z mojej strony Tomek stwierdził, ninja nasz stwierdził, że najlepiej będzie przewrócić drzewo i zatrzymać w ten sposób karawanę, okraść ją i uciec. No tutaj akurat ta przygoda jest bardzo jednolinijna czy prostolinijna, tutaj nie było za dużo wyboru. No troszeczkę na szybko zrobiłem tą misję, no ale najważniejsze, że zabawa była dobra, tak? Jeszcze na sam koniec przypomnę zasady przebiegu gry, bo tu są bardzo konkretne zabawy. Tu jest improwizacja w przygodę, ale zasady są twarde, konkretne i nie można robić byle czego. Problem, który się pojawił, był dosyć duży, ponieważ aż 4 uzbrojonych żołnierzy się pojawiło. Dziadek, który biedny, niewinny, ciągnie te ukradzione pieniądze, a my jesteśmy tylko w dwójkę. Nie dość, że w dwójkę, to jeszcze bez broni. No ale zobaczymy, jak nam się uda. Tutaj, kiedy już kusznicy byli na wysokości naszego drzewa, niespodziewanie zauważyli naszych ninja i oddali na tego z przodu każdy po jednym strzale. Wskutek czego nasz ninja już nie miał 4 punktów życia, tylko 2. Jeszcze jedna taka akcja i nasz ninja zginie, a przynajmniej straci przytomność. Wtedy Tomek nie mógł już czekać, wtedy nasi ninja nie mogli czekać i przewrócili drzewo na tych dwóch żołnierzy z kuszami. Wskutek czego się ich pozbyli. Zostało tylko 2 na 2, niestety uzbrojonych w hełmy i miecze, kontra nic. Rycerze zaczęli gonić ich z tej strony. Chcą obiec tą skałę i ich dogonić. Tomek troszeczkę wpadł w panikę, nie wiedział, co miał robić. Rycerze otoczyli skałę i zaczęli ich gonić. Byli coraz bliżej. Kiedy jeden ninja wdrapał się skutecznie na drzewo, drugi dyskutował z woźnicą, czy woźnicą, z dziadkiem. Okazało się, że dziadek nie jest zły, że został zmuszony do pracy i bez problemu oddał klucz. Tymczasem żołnierze już byli naprawdę blisko naszych ninja. Tomek poświęcił akcję na zabranie klucza od dziadka. Drugi cały czas siedział na drzewie i niechybnie stracił jeden punkt życia. Okazało się, że na drzewie nie jesteś nieśmiertelny, że też można cię skrzywdzić.
Sytuacja stała się naprawdę niebezpieczna. Nasi ninja są koło skrzyni, którą chcą okraść, ale żołnierze są przy nich. Przypominamy, że ten ninja już stracił 2 punkty życia, a ten 1. Tutaj rozegrane zostało to naprawdę mądrze. Jeden ninja poświęcił turę na otworzenie skrzyni, drugi poświęcił jedną turę na zabranie rzeczy ze środka i zostało im jeszcze po jednej turze, bo każdy ruch to są jakby dwie akcje, każdemu zostało po jednej akcji. Więc najpierw uciekał tym, któremu zostało najmniej życia, a jako drugim uciekał tym, który miał życia więcej. W tym samym czasie żołnierze gonili ich i odebrali mu po jednym punkcie życia. Tak więc ten ninja stracił 2 punkty życia. Został mu jeden ostatni punkt życia. Nasi ninja uciekają. Jeden ma 1 punkt życia, drugi ma 2 punkty życia. Żołnierze ich gonią. No sytuacja jest trudna. Uciec muszą do jaskini, czyli schować się tutaj za tym, ale muszą to zrobić w taki sposób, żeby nikt nie wiedział, gdzie zniknęli. A tymczasem żołnierze depczą im po piętach. Ważne, że złoto zostało zabrane, czy tam srebrne pieniądze, srebrniki. No natomiast sytuacja jest ciężka. Jeden ma pół życia, jeden ostatni punkt życia i żołnierze depczą im po piętach. Tomek wymyślił to bardzo mądrze. Kiedy uciekał dookoła, schował się w krzakach. A żołnierze, którzy biegli za nimi, pobiegli dalej dookoła, przebiegając koło krzaków. Żołnierze zaczęli ich szukać, a Tomek cierpliwie siedział schowany swoimi chłopkami w krzakach. Dopiero kiedy żołnierze, szukając, oddalili się na bezpieczną odległość, nasi bohaterowie uciekli, pobiegli tyłem i schowali się w jaskini, gdzie misja została zakończona.